Samotny czarnoskóry ojciec odwozi swoją pijaną szefową do domu po firmowej imprezie. Kiedy ona się budzi, naprawdę myślałeś, że się nie dowiem? Zimny głos Victorii Reynolds przeciął ciszę w biurze, gdy uniosła telefon, na ekranie którego widniało kompromitujące zdjęcie. Taki jak ty, sam w moim domu, wykorzystał mnie, kiedy byłam bezbronna. Marcus Williams, trzydziestoczteroletni, siedział spokojnie za biurkiem dyrektorskim. Jego oczy nie zdradzały ani odrobiny zaskoczenia. Jako samotny ojciec ośmioletniej córki pracował w tej firmie od pięciu lat jako starszy analityk, zawsze nienaganny, szanowany przez wszystkich. Nigdy nie przypuszczał, że gest życzliwości zamieni się w oskarżenie mogące zniszczyć jego życie. Pani Reynolds, była pani wczoraj bardzo pijana. Odwiozłem panią bezpiecznie do domu, jak zrobiłby to każdy przyzwoity człowiek. Victoria zaśmiała się pogardliwie, a jej niebieskie oczy błyszczały zimnym wyrachowaniem. Och, jakie to wygodne! Wzorowy pracownik odwozi pijaną szefową do domu, a potem wszyscy wiemy, co tacy jak ty robią, gdy myślą, że nikt nie patrzy. Historia jeszcze się nie skończyła. Zobacz, co wydarzy się dalej. Kliknij link poniżej, aby obejrzeć kolejną część.